Nie zmieniajcie kanału, niebawem to spotkanie na Lusail Stadium. Witamy Państwa na Lusail Stadium, gdzie już za chwilę staną przeciw sobie dwie piłkarskie drużyny. Przyjemność komentowania tego meczu będą mieli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Kamerun zmierzy się z Brazylią.
Tak jak Tomek, ja również witam Państwa bardzo serdecznie i równie serdecznie zapraszam na dzisiejsze spotkanie fazy grupowej. Tu nie ma nudnych meczów, tu nie ma gry o pietruszkę. To są Mistrzostwa Świata.
Jedno o nich można powiedzieć na pewno. Bardzo lubią grać wysokim pressingiem.
I tak pewnie będzie i dzisiaj. To bardzo skuteczna taktyka, jeśli zespół jest zgrany i wszyscy wiedzą, kiedy i do kogo doskoczyć. Ale też wtedy szybciej przychodzi zmęczenie, więc wiele zależy od przygotowania kondycyjnego.
Reprezentacja Brazylii to w świecie piłkarskim marka najwyższa. Ale przecież nie zawsze tak było.
Już sam start był trudny. Kilka federacji spierających się o prawo wystawienia reprezentacji, a pierwszy oficjalny mecz przegrali z rywalem z zamiedzy 0-3. Od tego czasu zmieniło się wszystko i nikt nie kwestionuje ogromnego wkładu Brazylii w historię futbolu.
Rzućmy okiem na wyjściowy skład reprezentacji Brazylii. A więc zagrają 1-4-3-3 z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Pierwsze spotkanie grupowe na Mistrzostwach Świata dla tych zespołów właśnie się rozpoczęło. Casemiro i Vinicius, Marquinhos i Aleksandro. Przy piłce Thiago Silva. Danilo. Piłka pod nogami Casemiro. Co teraz zrobi Neymar? Onana bez najmniejszych kłopotów.
Brazylia wciąż w ataku. Uwaga, mocny strzał! Ale jednak ten strzał okazał się ostatecznie dla bramkarza niespecjalnie groźny. I Aleksandro do Marquinhosa. Przerzuca górą, udanie. Piłka pod nogami Casemiro. Aleksandro przy piłce. Fabinho dostaje piłkę. Uwaga, nie łapie, nadal groźnie. Sędzia wskazuje na rzut rożny. Zagranie na klepę, krótko. Uratował teraz zespół wybiciem z linii bramkowej. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Ładnie teraz w ofensywie, mają kilka możliwości rozegrania. Uwaga, szansa na prowadzenie! Piłka wybita przez bramkarza, bardzo dobra interwencja. Podanie przejęte, dobra decyzja. Ładnie, za plecy obrońców. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Zaczną się wreszcie emocje. Widzimy powtórkę tego fantastycznego, naprawdę fantastycznego rozegrania. Rozmontowali rywali podaniami, a gdy piłka trafiła do celu, pozostało już tylko wykończyć akcję zespołu. Tak to się robi.
No to mamy 1-0. Przy takiej interwencji rywal jest bezradny. I Vinicius. Świetnie teraz posłał tę piłkę partnerowi na dobieg. Onana pełen spokój. Teraz Vinicius. Podanie do Rafinhi. Znów przy piłce Casemiro. Aj, byłem niemal pewny, że to wpadnie. Ale po tym strzale głową piłka przelatuje tuż obok słupka.
Szkoda, bo to było naprawdę niezłe uderzenie. Ze stanowiska komentatorskiego wydawało się w pierwszej chwili, że mamy gola. Cóż, może następnym razem.
Groźne teraz natarcie. Jak to rozegrają? Opcji mają kilka, zresztą popatrzmy. Nie było innego sposobu na przerwanie tej akcji niż przekraczając przepisy. Czy będzie dodatkowa kara? Za takie zachowanie musiała być żółta kartka.
Sędzia nie ma wątpliwości, że to jedyne rozwiązanie.
Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Tracą posiadanie Canarinhos. Thiago Silva. Dobry teraz przerzut. I Rafinha. Blokuje tam dośrodkowanie. Takie dogranie z boku mogło być groźne. Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą? Wślizg! Sędzia wahał się, ale nie dyktuje jedenastki. Świetnie się teraz zastawia. Widać, że umie to robić. Neymar pędzi do przodu niedaleko linii bocznej. Może teraz wyrównać? I bramka dla Brazylii! Wyrównanie i sygnał na coś więcej niż tylko remis.
Popatrzmy na powtórkę. Pewny strzał z bliskiej odległości, właściwie stuprocentowa sytuacja. Trzeba po prostu znaleźć się w dobrym miejscu i pewnie wykończyć takie akcje.
I mamy remis. 1-1. Brawo! Pełna koncentracja, dobre przejęcie. Aleksandro. Tak, teraz cierpliwie budują atak pozycyjny. Podanie otrzymuje Aleksandro. Dobrze, teraz wrzuca na dalszy słupek. I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks. Doskonała reakcja.
Nie będzie centry. Krótkie rozegranie. Neymar teraz w szesnastkę. Tak jakoś bez przekonania wybił tę piłkę. Nadal może być groźnie. To była próba zaskoczenia bramkarza. Nie ma gola, tylko poprzeczka. Cóż, była tu szansa bramkowa. Była i się zmyła.
Dobrze to uderzył i naprawdę niewiele zabrakło, żeby dał drużynie prowadzenie. Parę centymetrów różnicy i zamiast w obramowanie trafiłby do siatki.
W tej sytuacji decyzja sędziowska może być tylko jedna. Wolny dla Brazylii.
Casemiro. Alex Sandro znów z piłką. Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. Fabinho dostaje piłkę. Teraz Casemiro. Alex Sandro odbiera teraz piłkę. Onana bez najmniejszych kłopotów. To ostatni gwizdek tej odsłony meczu na stadionie Lusail. Piłka w grze. Zaczęli drugą połowę. Walka o pierwsze punkty w fazie grupowej trwa. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Za chwilę wznowią z autu. No i Brazylijczycy mają rzut wolny po faulu. Gabriel Jesus. Teraz Paqueta. Richarlison! Po tej interwencji piłka nadal w grze. I jest gol! Gol pomimo kapitalnej pierwszej interwencji. Gdzie była obrona?
Jeszcze raz oglądamy tę bramkę. No i cóż można powiedzieć? Bramkarz naprawdę zrobił, co mógł przy tym pierwszym strzale. Dobrze go obronił, ale przy drugim był już bezradny. Trudno go winić.
Brazylijczycy mają korzystny wynik, ale jeszcze nie koniec spotkania. Dobrze teraz rozgrywają piłkę, nie ma nic na łapu capu. Ale jednak strata, ten atak się nie udał. Trzeba zmienić koncepcję. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Przy piłce już Militao. Ależ zagranie! Thiago Silva. Przy piłce Thiago Silva. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. No nie do końca ten wślizg mu wyszedł i sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. No tak, za coś takiego musi być upomnienie.
Bez dwóch zdań. Oczywista oczywistość.
Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony.
Muszą bardziej uważać, tracą szybko posiadanie. Niedobrze. Tak jest! Wyrównująca bramka! To rozbudza nam apetyty na coś więcej.
Mamy na powtórce jak na dłoni wspaniałe podanie, aż się prosiłoby to wykorzystać. A sam strzał był już formalnością, z takiej odległości ciężko nie trafić.
Po wyrównującym golu mamy 2-2. Militao. Przy piłce Thiago Silva. Militao teraz. Brazylia wciąż w ataku. Richarlison! I wyciąga to jakoś Onana. Imponująca parada. Decyduje się na krótkie podanie. Dośrodkowuje na dalszy słupek. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Uwaga, będą prowadzić! Aj, słupek! Piłka nadal w grze. I tyle. O tej akcji można zapomnieć.
Obił teraz bramkę, ale za to punktów nie dają. Nadal mamy remis, choć zabrakło tym razem naprawdę niewiele. Muszą szukać kolejnych okazji.
Raz się nie udało, może tym razem się uda. Mogło być groźnie, ale nie będzie. Vincent Aboubakar. Sędzia nie może tego nie gwizdnąć. Oczywisty faul i rzut wolny. I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki. Mamy out, moment wytchnienia i rozpocznie bramkarz. Casemiro. Richarlison. Są coraz wyżej z piłką. Jak to rozegrają? Piłka trafia w poprzeczkę, ależ bramkarz ma szczęście. Obiecująco to wyglądało, ale nie udało się.
Ależ było blisko w tej sytuacji, naprawdę nie dopisało szczęście. Trochę celniej, a mielibyśmy bramkę. Ale musimy na chwilę przerwać.
Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Nadal zagrożenie pod bramką. I piłka u Marquinhosa. Bramkarz wybronił, tyle że piłka wciąż w grze. Brazylia przed szansą, bo na mocy decyzji sędziowskiej grę wznowimy z narożnika boiska.
Tym razem szybkie rozegranie. I piłka u Fabinho. Ależ niespodziewana bomba z daleka. Było naprawdę niebezpiecznie.
Gdyby to tylko leciało w światło bramki, mielibyśmy chyba wyjątkowo efektowne trafienie. Cóż to była za petarda!
Do końca niewiele czasu. Ten atak Brazylii ładnie się rozwija. Czy pokuszą się o zwycięskiego gola? Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut. Prezent dla drużyny przeciwnej. Tylko z jakiej okazji? Udany odbiór, ale piłka wylądowała na aucie. Gabriel Jesus. Paqueta. Przy piłce Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. Utrata piłki. 5 minut do końca reguły. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Faul Casemiro teraz i sędzia zapisuje jego nazwisko w notesie.
Żółta kartka się należała.
Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Dobre, chociaż ryzykowne zagranie we własnym polu karnym. Richarlison. Rafinha. Podrywają się do ataku, a bramka w tym momencie spowodowałaby, że zwycięstwo byłoby naprawdę blisko. Bramkarz spokojnie to wyłapuje, nie było żadnego zagrożenia. Richarlison teraz. Celne podanie z piłką Fabinho. Piłkę przyjmuje teraz Casemiro, ale jak Państwo widzicie, skończyło się blokiem. Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka, mogą grać swoje. Rafinha. Rzutka piłki w szesnastkę. Pewna teraz interwencja w obronie po tej centrze. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy mecz. Sędzia odgwizduje koniec spotkania. Nikt nie wygrał, nikt nie przegrał, ale nie można powiedzieć, byśmy się wynudzili. To był niebrzydki mecz.